Hej, cześć, siemanko, z tej strony Soman, a to jest taka jakby prezentacja serwera, na który chciałbym was zaprosić. Um, serwer jest to Fastfun, czyli po prostu kopiemy sobie szybko seta, level i tak dalej, idziemy na klepę. Zakładamy gildię i tak dalej, nie? Jest tutaj T P A, to jest taki survival, nie? Tak bardziej pod klepę, żeby się pobawić, tutaj ile itemów dropi. Osobiście mam tysięczny level na ten moment. Jakieś tam bloki, coś, coś, coś. Ender Chesta wam jeszcze pokażę, żeby was zachęcić. Mój Ender Chest. Ym, i co no... Serdecznie was zapraszam. Ym, serwer naprawdę spoko. Tylko też trzeba uważać czasami na T P A, bo są V I P. Nie mogę was tepnąć do siebie. Ale oprócz tego to wszystko spoko. Ym, Spoko administracja, spoko serwerek, lagów nie ma. Obecnie jest sto dwadzieścia dwie osoby na pięćset. E, nie ma deadów po śmierci. No, czyli po prostu taki survival z dropem ze stone'a. Chociaż teraz nie wiem, jak się prezentują te serwery normalnie, czy jest drop normalnie, czy nie. Dobra, nieważne. Ym, to co? My tutaj mamy gildię. Ym, możliwe, że jak ktoś będzie chciał z nami zagrać, to go dodamy. To jak coś, to mi piszcie tam albo w komentarzach, to podam jakieś info odnośnie T S-a i tak dalej. Ym, to jest tak jakby... Hmm, pocz-, ten s-, gramy sobie na tym serwerze w ramach czekania tak jakby na nową edycję M C H C. Więc to by było na tyle. Mm, dzięki za oglądnięcie, trzymajcie się, cześć. A, i zapraszam do grania.